Światło jeszcze to tutaj. Bo jest ciemno.
Białe tango.
Ale nie można nagrywać. A nie, to na zewnątrz. Musiał być drugiego. Kliknijcie tego drugiego. O właśnie. O to Polska walczyła właśnie.
A jeszcze...
Nie! Zaświeć, zaświeć.
Jeszcze jakbyś go odgiął.
Nie da się chyba.
Hej, dziewczyno! On przypomni, przypomni nieszczęśliwego białego misia, który w oczach ma tylko szare łzy. Biały miś, biały miś, dla dziewczyny, którą kocham i będę kochał wciąż. Hej, dziewczyna, lecz dziewczyna jest już inna, a ja kocham i będę kochał wciąż. Hej, dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni, przypomni chłopca ci nieszczęśliwego białego misia, który w oczach ma tylko Płynie czas, jak ta rzeka, i nie wrócą, nie wrócą tamte dni.
Ale oni naprawdę
W moim sercu jest dziś rana, którą zetrzeć możesz tylko ty. Ej, dziewczyno, spójrz na misia, on przypomni,
To nie jest takie proste.
chłopca ci nieszczęśliwego białego misia, który w oczach ma tylko szare łzy.
Hej dziewczyno, spójrz na misia, to przypomnij, przypomnij chłopca ci nieszczęśliwego, białego misia, który w oczach ma tylko